Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy słyszeliście, ale na przestrzeni ostatnich dni mieliśmy pełno rzeczy na rynku Steam. No i jak się okazuje, nie tylko. Jeden z prograczy postanowił okraść jednego z użytkowników, który, wiecie, chciał kupić od niego skiny na 25 tysięcy dolarów. Jak się w późniejszej fazie okazało, z tym prograczem był nikt inny, nie jak XQC, a Stewie2K, jednakże XQC miał ciekawą sytuację ze Stewie2K.
I gave him some skins so he could wear them during the major, and there was a few missing, I think one or two.
No w skrócie powiedział, że generalnie wypożyczył mu tam kilka skinów, żeby mógł się poflexować na majorze. No ale jak już je oddał, no to tego co rozumiemy, brakowało kilku skinów, tam jeden albo dwa. Bardzo ciekawa sytuacja, zwłaszcza jak dostaliśmy dowody dokładne, co Stewie2K sprzedał i jak on to próbował zrobić. Bo zobaczcie w ogóle M9, co nie?
So <laughs> he might be. Bro, I didn't see that. M9 Gamma Doppler. This is a custom designed Belgian commonly known as the butterfly knife. The defining character, <laughs> bro. This.
No tak, M9, w sumie motylek, co to za różnica, co nie? No i na koniec możemy powiedzieć, że Stewie2K stwierdził, że w sumie odda... No
What's going on? Bro, this dude's tripping. He offered help.
nie wiem, on jest w szoku.
I'm meeting everything he asked. How did you let it get this bad, bro? What are you talking about, bro? All right, you know what's crazy, bro? I don't really care. Look, I'm gonna pay him back before the first. You crazy, bro. Y'all crazy. I promise you, I'm gonna pay him back before the first.
Szczerze, ja mam wrażenie, że on totalnie bagatelizuje całą sytuację. Gdyby nie sam fakt, że wyszło to wszystko na jaw, to miałby to w dupie. Zresztą też widzimy, że jest w jakimś takim dziwnym stanie, a dobra, nie jestem jakimś tam psychologiem, chuj w to tak szczerze. Ale wiecie, co jest jeszcze ciekawe, że na polskim podwórku miała miejsce troszeczkę zgoła inna sytuacja, a mianowicie Mr. Dzinold postanowił kupić skiny. No i okazało się, że jak aktualizacja weszła, to on tych skinów jednak nie chciał, co nie? Ale przed tym, jak wam to wszystko wytłumaczę, to zapraszam na CS Whale, gdzie możecie kupić, jak i sprzedać swoje przedmioty. Jest to market założony przez inwestora, market, który zna wasze potrzeby, czyli inwestorów, i nawet z odpowiednim planem jesteście w stanie kupować, jak i sprzedawać z magazynów, co wydaje mi się dość fajną rzeczą. No i również warto dopowiedzieć, że jest to market, który sponsoruje konkursik na 600, panie i panowie, euro. Oczywiście wszystko jest bardzo ładnie, fajnie rozpisane na Discordziku, kanale konkursy. No i wracając do głównego tematu, czyli nikogo innego jak Dzinolda, no stwierdził, wiecie, sytuacja wyglądała chronologicznie, mogę wam w Paincie rozrysować. Przed aktualizacją kupił jakieś tam skiny, a po aktualizacji, jak ceny nagle spadły tych kos i rękawic, to on w zasadzie już tych skinów nie chce. No i widzimy, siema, wyślij trade linka, no oferta zostanie zwrócona, co nie?
No i ziomek jest w szoku, co tu się dzieje. No i on generalnie nie wprowadził aktualizacji, a nie, przepraszam, nie my wprowadzamy aktualizację Steama. Nie CS-a, Steama. Steam to ogólnie wprowadził aktualizację na Steama, żeby cały rynek spadł, wiadomka. No tu generalnie się kłócą, próbują sobie to wytłumaczyć. No i na koniec od Ginolda, znaczy, no leciały paragrafy. W sensie nie wiem, czy to jest osoba, wiecie, zarządzająca tym jego kandorem, ale tak czy siak to reprezentuje Ginold. No i co rzeczywiście jest ciekawe, zostało to potwierdzone, jestem w stanie wam to potwierdzić. I co jest jeszcze bardziej ciekawe, godzinę przed wstawieniem tych postów ziomek końcowo dostał kasę. Ale mi się wydaje, że ten ziomek wstawił te posty ze względu na to, żeby ostrzec innych. No bo nie oszukując się, jeżeli jest taka sytuacja, to znam masę osób, która płaciła stare ceny. Jeżeli coś takiego się dzieje, to ktoś taki jak Ginold, zwłaszcza osoba taka jak Ginold, która posiadała czysto teoretycznie jakąś reputację przed tym, powinna wziąć to na klatę i bez problemu komuś zapłacić, a nie grozić jakimiś, wiecie, regulaminami na Steamie, że tutaj nie można sprzedawać poza ten, że to w ogóle jest nielegalne. No ziomek w ogóle był w szoku. Ha, serio sami na siebie chcecie kręcić wała? <laughs> On nie wie, o co chodzi. No i tak w wielkim skrócie, wydaje mi się, że sytuacja jest niefajna. Wydaje mi się, że ludzie, którzy kupują skiny, a jak już chcecie zakupić, sprzedać, kupić skiny, to możecie podbić na PW lub tak jakbyście chcieli na przykład kupić z Buffa, no to zapraszam, macie tu bardzo fajny poradnik i również czat sponsor New Player jest bardzo aktywny, bardziej aktywny niż zwykły czat, więc naprawdę masę tu ludzi, nawet jest tutaj poradnik przypięty do Buffa, jak to zrobić, krok po kroku, jakby ktoś miał problem, to można pomóc. No wydaje mi się, że tacy ludzie z taką reputacją nie powinni robić takich rzeczy, bo im po prostu nie wypada. I na koniec tego wszystkiego najlepsza informacja, jaka może być, że teraz, nawet jeżeli ktoś cofnie wam tego trade'a na Upinie czy Buffie, to takie w zasadzie aplikacje jak Alipay, no w zasadzie pośrednicy płatności, będą ścigały te osoby. Będą ścigały te osoby, bo wcześniej to było w sposób taki, że jeżeli na przykład wy jesteście osobą sprzedającą, to wy macie jakiś przedmiot. Ja sprzedaję na przykład kosę, co nie? Ja mam tą kosę i środki są oczekujące na stronie. No i jeżeli ja bym coś sprzedawał i cofnąłbym tego trade'a, to tak naprawdę kupujący, czyli wy tutaj kupujący, jesteście poszkodowani, bo wam czysto teoretycznie oddawali balans, co nie? Ale no, co z tego, że kosy wam nie będą oddawać. A teraz ci pośrednicy chcą walczyć i jeszcze pobierać wartość tej kosy. Mega sytuacja, mega fajna sytuacja na plus, bo pamiętajcie, że nawet na europejskich stronach, jeżeli coś byście na przykład sprzedawali, to jesteście w wygranej sytuacji, bo jeżeli na przykład byście kupili coś od kogoś, co na przykład sprzedaje kosę, wyobraźcie sobie, wy jesteście tutaj, co nie? Kupujecie jakąś tu kosę, o, tu narysujmy koskę, żeby każdy zrozumiał, kupujecie kosę. No i jeżeli ktoś, czyli nikt inny jak sprzedawca, stwierdzi, że on tą kosę wam zabiera, to wy dostajecie balans, a ten ziomek tak naprawdę ma co jedyne ma perma, bo strona nie jest w stanie pobrać od niego tej wartości, a kosa z automatu idzie mu na konto Steam. I nikt inny jak Alipay, pośrednik płatności, chce walczyć z czymś takim. Mega fajna sprawa. Bardzo zyskują teraz chińskie markety i ciekawe, czy te ceny zostaną, bo nie oszukując się na Buffie, mamy teraz tańsze rzeczy o nawet 20-30%, nawet czasami 50%.
Dajcie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie, jak oceniacie zachowanie nikogo innego jak Stewiego, Dzinolda i w zasadzie no możecie wbić na CS Whale, jak i Discordzika, gdzie macie konkursik. Miłego dnia wam życzę, widzowie, również zapraszam do wsparcia kanału w postaci New Playera, trzymajcie się, no i jakbyście chcieli sprzedać skiny, to chętnie kupię. Cześć!